W tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku zaczęto aktywnie budować tu więzienie. I choć początkowo mieściło ono tylko dwa tuziny osób, pod koniec dziewiętnastego wieku jego pojemność wzrosła do czterystu pięćdziesięciu. W latach trzydziestych dwudziestego wieku więzienie zostało zmodernizowane. Był to najdroższy remont więzienia w historii Stanów Zjednoczonych, a w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku zaczęto tu sprowadzać najgroźniejszych przestępców z systemu federalnego, rabusiów banków, morderców i organizatorów napadów z bronią w rękach. W tym czasie kraj cierpiał z powodu skutków prohibicji i wielkiego kryzysu, więc fala przestępczości znacznie się nasiliła. Alcatraz stało się więc symbolem kary i jednocześnie realnym środkiem zastraszania. I to naprawdę zadziałało. Alcatraz stało się legendą w całej Ameryce. Sama wzmianka o nim sprawiała, że więźniowie w innych więzieniach byli bardziej posłuszni. Miejsce to stało się kultowe nie tylko ze względu na swoją izolację, ale także ze względu na ludzi, którzy byli tam więzieni. Wśród najbardziej znanych więźniów byli sam Al Capone, George Machine Gun Kelly i Robert Stroud, skazany morderca, który później stał się znany jako Birdman of Alcatraz.